Wielka Brytania, kraj, w którym pociągi spóźniają się z taką samą niezawodnością, jak złodzieje na skuterach odjeżdżają z czyimś telefonem. Więc co robi rząd, żeby poprawić sytuację? Oczywiście wydaje ponad pięćdziesiąt miliardów na budowę szybkiej superkolei, po czym porzuca połowę projektu.
I kto za to płaci? Pan płaci, pani płaci, my płacimy.
No dobrze, ale gdzie poszły te miliardy? Czy mamy już piękne, szybkie pociągi sunące przez kraj? Nie, nic takiego. Za to mamy wykopane tunele, które nigdy nie zostaną wykorzystane. Setki hektarów ziemi wykupionych przez rząd, które teraz są kompletnie bezużyteczne. No i mamy rozwalone miasteczka i wioski, gdzie ludzie musieli opuścić swoje domy dla linii kolejowej, która nigdy tam nie powstanie. Oto historia H S dwa, jednej z najdroższych katastrof inwestycyjnych w historii Wielkiej Brytanii. Projektu, który miał zabrać Brytyjczyków w przyszłość, ale zamiast tego wysadził budżet i ugrzązł gdzieś pomiędzy Londynem a politycznym chaosem.
Szyny, sz- szyny były złe, a p- podwozie, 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 podwozie też było złe.